Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy i wracamy, słuchajcie, szybko do omówienia zamków Forteca. E, zagraliśmy trochę inaczej, bo, bo jakby skupiliśmy się raczej na Kapitolu, tutaj w rozegraniu tym. Gramy w sojuszu na mapie e, Szmaragdowe Wyspy. Weźmiemy statek i myślę, że pogonimy e, zamek brązowego. Nie ma co mu dawać możliwości rozwoju. O, kaptur wąpierza nam wpadł. Nasz, przeciw, nasz sojusznik w ogóle zdurniał do reszty. Siedzi po prostu na dupie i nigdzie się nie ruszył. Nie wiadomo dlaczego. <coughs> Myślę, że to jakiś błąd mapy jest, czy, czy po prostu jakiegoś skryptu, który tam powinien mu działać, odpowiadającego za jego rozwój na tej mapie. Niestety nasz sojusznik stwierdził, że, że on ma skrypty w dupie, on ma to gdzieś kompletnie, a będzie robił po swojemu, więc robi po swojemu. Ciężko mi z tym polemizować. Załóżmy, że zróbmy tak. Zobaczymy, co zrobisz, Edriku. Szkoda, że tego tytana nie mam. Bardzo mi go brakuje. Tęsknię za nim. Byłoby miło, gdyby się zdarzył. Spotkać go. I teraz naszym planem jest wjazd w brązowego. O właśnie, bo brązowy jednak też zdecyduje się wjechać. Wiecie co? On nie ma armii w sumie, więc ja go odpuszczę w dużej mierze. Po prostu polecę mu na zamek i tyle. To jest chyba lepsze. Nawet jak zrobi sobie jakąś armię, to powinniśmy go rozbić. Talizman many. Spoko. Czyli tu jest, że tak powiem, czerwony. Na dzielni siedzi. Mogłem w sumie zaatakować najpierw czerwonego, tak jakbym się zastanowił, bo dostałbym więcej za to. Czerwony już się dropnął swojego kumpla. A, niebieski wyszedł, patrzcie. I zostawi za zamek pusty. To jest po prostu komputer. Nie, nie zostawił pustego zamku, jakoś o dziwo. Ale ja już jestem w okolicy. Tu jest jeszcze Rissa, więc może uda mi się z nią... A, damn it! I tak jestem capnięty. No, po mnie. Czyli tracę artefakt, chyba że, nie wiem, nie strzeli mnie w pierwszej turze. Strzeli. No dobra, czyli tracę dwa artefakty. Szkoda. E, szkoda, szkoda. No i zobaczymy. <laughs> Dobra, niech ci będzie. O, nasz przeciwnik się zaktywizował, czy kolega. I właśnie stracił zamek. Gratulacje. Gratulacje, mordo. Po prostu ja przeraża mnie twój po prostu potencjał intelektualny. Dobra, skupmy się na tej liście w takim razie. Ja po prostu zostawię tego przeciwnika w niepamięci, po prostu jego genialne decyzje. Aha, może mieć jakiś talizman, że nie zadziała. No dobra. Eee, bless na niego. Mm, trzynaście obrażeń.
No już nasz Gremlin zupełnie przestaje funkcjonować. Po tym jak Solmer nam przypierdzielił łańcuchy piorunów, to ta jednostka straciła dziewięćdziesiąt procent swojej mocy. No cóż, ja też jakoś nie mam strasznie silnej armii, więc postaram się nią dobrze manewrować. A Jezu, musiałeś. Dobra. Slowa tutaj. Ty się zajmij tym. Ty trzaśnij w niego. Jesteś twardy, więc ci niewiele powinien zrobić. Eee, ty zamorduj tego w taki sposób może. trzynaście kamiennych golemów. No niewiele. Spróbuj mu, z, że tak powiem, na strzała go wziąć. Dobra, ucieczka. Bez większych strat jakiś. Jeden halabardnik. Dobrze, szkoda, szkoda. Dobra. Mamy zamek brązowego. Ale nie ma się co martwić, bo brązowy już sobie zajął zamek naszego kolegi, który po prostu w swojej całej inteligencji niczego nie zrobił. Po prostu niczego nie zrobił. Stwierdził, że a wyjdę z zamku, pierdolę to w cycki. E, niech sobie zajmują. Ja mam to gdzieś. Więc jak masz to gdzieś, no to co ja będę płakał za tobą? Przejść przez drzewko może. Błagam cię, niebieski, odbij mu ten zamek, proszę cię. Tak możemy zakończyć jego żywot, bo brązowy się teraz tu będzie pałętał. Aha, już dostałeś wpierdol. Kurde, straszne. Sania. Okej, okay, trzeba się z nią zmierzyć w takim razie. Zobaczmy. Co on robi? Twarde, dużo ma tą armię, tylko że mało poziomową, nie? Myślę, że po tej bitwie będę musiał ewakuować się do zamku. Aha, po nim. Jaki ty masz rozrzut w obrażeniach? No nawet duży. Setkę obrażeń mogę ci dodać, więc myślę, że warto. Dobra, dwa dżiny królewskie out. Zrób tak. O, wow, boli. Skoś tego. Skoś tego. Dobra, golem nadchodzi. Po, po dżinie. A, potraciłem wojska bardzo dużo. No ale cóż, w zasadzie rozbiłem całego przeciwnika. O ile mój dzielny przyjaciel komputer niczego nie wymyśli, to może go nawet rozbijemy. Znajdowanie drogi chyba się nam tu nie przyda.
Powiem wam, że nie wygląda to jakoś strasznie różowo ten scenariusz. Ulepszę sobie tutaj wojsko. Wygląda na to, że będę musiał wziąć stąd armię po prostu. I chodzi, że tak powiem, pomieszano trochę tą armią. Czerwony się tu pałęta, niebieski zajął. Dobrze. Czyli brązowy się dropuje tutaj, bo będzie chciał odbić zamek. Ale nie pokonał. Wiatry pomyślne, super. Czyli brązowemu został jeden heros Edric, który nic nie ma. No i on mnie zaatakuje, więc mogę tylko czekać na jego agonię w takim razie. Dobra, to ja się w takim razie zajmę jego włościami, rozkradnę je jak tylko mogę, wszystkie kopalnie. A Nelu w takim razie udam się w tą stronę. Wygląda to, że mój sojusznik się już zaktywizował, więc no jest szansa, że coś zrobimy. Czerwony się tutaj też rusza. Może zająć naszego przeciwnika, naszego kumpla. Zobaczymy, co on wymyśli. No, tak, on jedzie na zamek oczywiście. No, co ma innego do zrobienia w sumie teraz, nie? Więc może ja się zdecyduję tak trochę powoli to zrobić. Dobra, pójdźmy tutaj, pozajmujmy sobie kopalenki. Przynajmniej jedną chociaż. To jest początek tygodnia, więc e, zróbmy sobie wojo całe. Mogłem chyba zrobić świątynię obłoków ulepszoną, jak widzę. Ja na razie się wstrzymam, bo też przyda mi się tutaj armia. Serena tutaj jest gdzieś w okolicy, więc ona sobie tą armię weźmie. I w razie co skonsoliduje sobie parę jednostek tych, które mi się przydadzą. Czerwony też tu płynie w tą stronę. Dobra, to ja w takim razie muszę się dropować szybko w swoim zamku. Niebieski, no jak na razie jesteś tylko kołem uwozu, w żaden sposób nie pomagasz. Więc no cóż. Muszę z tobą jakoś żyć, nie? Tak, czerwony się udał w tą stronę. Tu jest nic w sumie specjalnego, więc Serena grzej do zamku. Będziesz czatować teraz w zamku zamku. Mamy jednego przeciwnika przeciwko sobie. O, zapomniałem włączyć stopera znowu, bardzo dobrze. Zaryzykujemy. Dobra, atakuj sobie. Dziękuję. Brązowy jeszcze nie został pokonany? Ciekawe. Aha, bo tu... A nie, to jest czerwonego bohater. No to nie wiem czemu. A i tak się muszę udać do zamku, bo moja armia już e, jest co najmniej, co najmniej biedna. E, w ogóle strasznie fajny jest ten zamek, tylko że jest strasznie drogi, nie? I widzicie ten mankament, co wam mówiłem o tym, że ten zamek jest po prostu wolny? Jak ciężko mi się nim gra wtedy? To jest trochę ból. Ale jakoś tam, jakoś to idzie. E, w ogóle tak samo w ostatnim, w ostatnim odcinku jakoś tak za bardzo nie omawiałem zamków, tylko się wkurwiałem na to, że Bastion jest chujowy. E, no nie wiem, przekonujecie mnie, że jednak nie jest. Przekonujecie mnie, że jednak nie jest, bo, e, bo ja czy coś tam źle zrobiłem, czy zlamiłem, czy coś. No nie wiem, ja jakoś nie potrafię za bardzo uwierzyć w jego siłę.
Aha, jeszcze jedna rzecz, co do tej opcji tutaj od zaproszenia bohatera, to już ogarnąłem, o co chodzi. Tak, faktycznie ja tam nie znałem po prostu te, tego, tej mechaniki i potrzebowałem, potrzebowałem sobie sam ją przetestować, żeby móc zobaczyć, o co, o co z tym chodzi. No i, i faktycznie jak już sobie to przetestowałem, to, to już wiem. E, dobra, zróbmy sobie jeszcze Gildię Magów, drugi poziom. A dlaczego ja biblioteki nie zrobiłem? No, no, no dokładnie tak. Dobrze, tu jest czerwony. Niebieski, proszę, proszę, co za szaleństwo. Niebieski zajął kopalnię, brązowy tu płynie, ale już nie ma zamku, tak? A co ty masz za armię tutaj? No, już nie masz armii. Dobra, to ja sobie polecę tutaj. E, Serenę schowajmy w zamku. No i cóż, arenę walk zróbmy może. Weź chociaż paru tych, czary masz. Co ci zostawić? Grempliny na przykład. Strzelcy na bok. Pod osłonę. Niech będzie tak. Może uda nam się czymś obronić. Nie wiem, co on tutaj ma, ta, ta, ten Pigedram. Zważywszy na to, że rozbiję mu już jedną armię, twierdzę, że nie może to być jakaś strasznie e, mocna paka w, e, z tym, czym on idzie. Jest piąty dzień, no może się obronię. Jeśli nie, no to odbije się. Niebieski, jaki szaleniec. Brązowy na wygnaniu. Dobra, bardzo się cieszę z tego powodu. Ja wpadam tutaj i wiecie co? Myślę, że zaczekam do końca tygodnia. Aha, rtęci nie mam i kryszteksów też nie mam. A nie, kryszteksy mi już powinny przyrastać, bo mam kopalnię. To mi zajął drugą kopalnię, więc będzie to wolniej przyrastało. A mam teraz dwa zamki. To może zrobić coś takiego. Raz, dwa, trzy, cztery, yy, pięć. No dobra, niech będzie. Okej. Yy, I tutaj może zróbmy tak. No, będzie dobre. Yy, co mamy w armii? Czy jest coś do ulepszenia? No, wygląda na to, że nie. Wygląda na to, że nie, więc yy, tak, tak, tak. Wszystko jest zrekrutowane. Poczekajmy jeszcze dwa dni. Ulepszmy tu czempionów możliwie. Zobaczymy, co czerwony zrobi. Czy zdecyduje się na atak na nas? Decyduje się na atak na nas. Cóż, to co, nie jestem wcale pewien, czy on wygra, czy przegra. No się okaże. Dużo ma strzelców, to, to tego mu nie odmówię. Ale będą walili przez mury, więc... Specjalnie... Aha, ma osiem nag, to będzie problemem. Ja nie mam takiej silnej jednostki, jak oni mają. Te nagi mają po sto życia, sto dziesięć życia aż. Ajajaj. Ajajaj. Jak on będzie takim czarem walił co turę, to może to zaboleć. Dobrze, że nie rozbił jeszcze muru. Bless tutaj. Ile mam mocy magicznej? Dwa. Dobra, czyli na dwie tury blessa dostajesz. No dobra. Co? Dlaczego to zrobiłeś? Sześciu.
Dobra. Jakbyś w nagę walił, to by było dobrze. Okej. Poczekajmy z tym czarem jednak. Ten strzelec w zasadzie jest już bez, bezwartościowy, więc... Zobaczymy. Im dłużej mnie utrzymają mury, tym większą mam szansę, że mm, się obronię. Więc trzeba wierzyć, że tak powiem, w strzałki dosyć mocno. Ale to zaboli teraz. Dobra, niech on wejdzie w fosę na pewno i dopiero wtedy w niego wjadę. Blessuję go. Dobra, pięćdziesiąt pięć. Kurde, to będzie ciężka, ciężki orzech do zgryzienia. To też będzie twarde dosyć. Ale może nam się udać, zobaczymy. Golemem idziesz najpierw, to dobrze. Im wolniej będziesz szedł, tym lepiej. Kurde, to będzie bolało. Podleź tu. No nie wiem. Przyjacielu. Ile bije strzał? Za trzydzieści, to nie ma sensu. Dobra, na razie poczekajmy z czarem w takim razie. Zobaczymy, kto pierwszy wleci. Może to wygrać. Zresztą no, tak samo jak ja. Jest takie pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Dobrze, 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 bij siebie. Dobrze. Bardzo was przepraszam. E, tutaj telefonik zadzwonił, no, niestety go nie wyciszyłem. Może się uda. Znowu dostał obrażenia od fosy. Okej, stój sobie dalej zatem. Przyspieszył, tak, świetny pomysł. <laughs> Okej, to ja zostawię tu gryfa już. I tego. Wiecie co? Chyba się obroni. Komputer po prostu zgłupiał. Gdyby udało mu się bramę otworzyć, wtedy tak, niewątpliwie miałby ze mną większe szanse, ale że nie otworzył tej bramy, to w zasadzie jest już po nim. Więc ja zrobię tak. Niech sobie ci dostają w fosie bęcki. Dobra. <coughs> Nie powinno to już być trudne. Pozbędę się mu szybko jaszczuroludów jeszcze. Postawię się do szarży. No, w gruncie rzeczy, ile ty masz ruchu? Kolego. Dobrze. Defenduj się. Proszę bardzo, ja ci przyślę kolejnego. <laughs> Ale ten komputer jest głupi, co?
O, niech to. Dobra, potniemy ten kurde kawałek żelaza na części pierwsze. A, uciekł. Szkoda. O, mam sokoli wzrok, podpatrzyłem czary, oh yeah. <laughs> Ale rozbiliśmy kolejną silną armię, w zasadzie małym kosztem, no bo to była i tak armia, która by tam siedziała, prawda? Więc w zasadzie niewielkim kosztem... Hmm, hmm. Kuszące, tylko że nie, ja wiem, że ja po prostu ich nie ulepszę potem nawet, naprawdę. Może, może mnie skrytykujecie potem za to, że tego nie zrobiłem, ale ja wiem, że ich nie ulepszę, bo po prostu mi nie starczy na to pieniędzy, eee, więc chyba zostanę po prostu przy klasycznym gigancie. Trudno, zdarza się. Mój błąd najwyżej, okej, trudno, mea culpa. Przyjmuję to na klatę. Weźmy jeszcze tych. Chyba wezmę wszystko nawet. No zobaczcie, gdybym jeszcze zbudował teraz to za dwadzieścia pięć klocków, nie wziąłbym żadnej jednostki. Eee, jakiś czar ciekawy doszedł, aura ziemi. Hmm, spoko. Spoko. Nawet bardzo spoko. Dobra, płyniemy w takim razie na czerwonego. Czerwony nam się tutaj pałęta. Dobra. No dobra, dobra, dobra. Okej. Przeskoczmy sobie tędy. To będzie chyba, myślę, taka krótsza rozgrywka. Z tego powodu, że jak widzicie, po prostu jest mniejsza mapa. Jest też prostsza, jest dużo wody, więc tak jakby takiego terenu faktycznego do gry jest tutaj stosunkowo niewiele. Niebieski nam się tutaj drapnął z powrotem. Myślę, że ten sojusz wcale nie był jakimś najlepszym rozwiązaniem. Czy w gruncie rzeczy, czy był, czy nie był, to raczej taka kwestia do polemiki, bo, bo też po prostu komputer jakby mój sojusznik i tak zachował się jak totalny idiota, więc co za różnica, nie? E, to tutaj już sobie siedź w takim razie. Zobaczymy, co ty zrobisz. No, odbij sobie kopalnię, dobrze. Jakoś przeżyję z tym. No, niebieski i tak jest kompletnie niepomocny, więc <laughs> jakoś go generalnie staram się ignorować. Dobra, tego twojego bohatera to mam w dupie. A, właśnie. No i ucieka. No i zaraz straci znowu zamek. To jest kurde debil taki, że... No zobaczcie to. No rusz się tam. Hej, stary. Ty możesz coś zrekrutować tu w ogóle? Jezus Maria, co za głąb. Jezu, komputery naprawdę mnie niekiedy przyprawiają ból głowy, bo po prostu ich wiedza na temat świata Heroesów jest porażająca, moi mili. <laughs> A, on dalej lata, bo on ma latarnię, cwaniaczek. Dobra, niech ci będzie, jak masz latarnię, to spoko. Ja idę ci spuścić bęcki. No i tak, i tracisz zamek. No, jak żeby inaczej. Więc teraz go... Tak, tak, idź tam, proszę bardzo. Świetny ruch. Świetny ruch, przyjacielu. O tak, uciekaj, jak najdalej uciekaj. O Jezu. O Jezu. Jak żyć, panie premierze, jak żyć? Dobra. Zobaczmy, co tutaj się będzie dalej działo.
No i co ty zrobisz? <laughs> Dobra. Machina. Okej, zaatakujemy zatem zaraz machinę. Co za głąb. A, jest głupi. No dobra, słuchajcie, ma, zbliża nam się bitwa tutaj o ten zameczek, jego machinę. E, to będzie krótszy odcinek, bo też będzie krótsza seria, więc e, bardzo serdecznie wam dziękuję za uwagę. No i cóż, trzymajcie się ciepło i cześć.